Siemanko, witam Was na kanale Po prostu Trening, czyli trening dla każdego. Lecimy z dalszą częścią maszyn na naszej fabryce formy, czyli na Serbskiej 7, w dawnym budynku Potesco. Natomiast co Wam mogę powiedzieć o tej maszynie? Jest to maszyna oczywiście na brzuch. W jaki sposób ją się obsługuje? Zacznijmy od rzeczy najprostszej, czyli od zmiany ciężaru. Zmiana ciężaru, o, wyjmiemy z samego dołu, ktoś to robi bardzo ciężko. Ja pokazowo pozwolę sobie zrobić na bardzo lekko. Kolejna rzecz, którą tutaj możemy sobie zrobić, to ustawić sobie siedzenie. W tej chwili jest ono ustawione tak, żeby pracowały mięśnie skośne. Już pokażę, w jaki sposób to działa. Siadamy sobie, o, tutaj wkładamy nogi, chwytamy tutaj się rękami u góry za uchwyty i po prostu zbliżamy jak najmocniej umiemy się w kierunku nóg, a nogi zbliżają się w kierunku klatki piersiowej. O, w ten sposób. Jeżeli chcielibyśmy sobie teraz obrócić na mięśnie proste brzucha, czy na te takie główne, ten tak zwany kaloryfer, to zrobimy to w ten sposób. Tu jest dźwignia, którą przekręcamy i ona wtedy pozwala nam się poruszać w siedzisku. Jeżeli zrobimy w ten sposób, to będzie to teraz ćwiczenie właśnie na mięśnie tutaj, tego tak zwanego kaloryfera. Czyli składamy się o tu. Pamiętajmy, że minusem takiej maszyny i złożeniem nóg tutaj na dole będzie fakt, że oprócz mięśni prostych brzucha będą bardzo mocno również pracować zginacze bioder, które najczęściej niestety bywają przykurczone u osób, które bardzo dużo siedzą przy biurku na przykład, albo dużo czasu spędzają w samochodzie i w tym wypadku o wiele bardziej korzystne byłoby ich rozluźnienie, a później wzmocnienie niż wzmocnienie spiętych zginaczy bioder. I w takim wypadku, żeby wyłączyć te zginacze bioder z pracy, wystarczy nie wkładać tutaj nóg, czyli po prostu zostawić je luźno, o, tak jak ja tutaj pokazuję, a teraz zrobić ruch w ten sposób. O, i teraz faktycznie możemy zapracować samym brzuchem, bez zginaczy, bo nasz układ nerwowy jest na tyle ciekawą istotą żyjącą samą w sobie, można powiedzieć, że odczuje brak oparcia na naszych stopach i nie pozwoli nam użyć zginaczy, bo nie będą miały one racji bytu tutaj. Oczywiście w drugą skośną stronę robimy tak samo jak przed chwilą, czyli pociągamy sobie za dźwignię. O, muszę jednak zejść. Pociągamy tutaj za dźwignię i przekręcamy sobie drugą stronę. O, i mamy znowu drugi skos. Tylko teraz, zanim się z wami pożegnam, opowiem jeszcze, co o tej maszynie myślę tak prywatnie. Uważam, że jak maszyna na brzuch jest całkiem dobrze skonstruowana. Problem polega na tym, że ja za bardzo nie uznaję żadnej maszyny na brzuch. Bynajmniej uważam, że o wiele ciekawszą metodą jest trenowanie brzucha za pomocą wolnych ciężarów lub po prostu ćwiczeń, które możemy wykonywać ciężarem własnego ciała, ewentualnie z obciążeniem zewnętrznym, ale w mniej zablokowanej pozycji, tak na przykład allachy. Natomiast takie ćwiczenia, które polecam osobom początkującym, to są takie ćwiczenia jak martwy robak, jest to spięcia brzucha na piłce, różne wariacje tego typu nożyce, oczywiście w dobry sposób przeprowadzone, plank chociażby, gdzie też oczywiście ważna jest technika.
I pamiętajcie, że fajnym ćwiczeniem na brzuch jest też przysiad, jest też martwy ciąg, jest też wyciskanie żołnierskie. I specjalnie wymieniam takie ćwiczenia, bo to są ćwiczenia wielostawowe, gdzie podstawową funkcją mięśni brzucha będzie stabilizacja. Jeżeli chcemy sobie wzmocnić mięśnie brzucha, to polecam właśnie te metody, a to traktować jako dodatek albo ewentualnie, no dodatek, po prostu dodatek. Myślę, że na tym zdaniu powinienem postawić kropkę. Oczywiście, jeżeli nie wiecie, jak wykonywać takie ćwiczenia, na fabryce Formy tutaj u nas zawsze są jacyś trenerzy, którzy się kręcą i chętnie pomogą, bo akurat mają dyżur, a może nie mają dyżuru i się nudzą, warto podbić, zapytać i spytać, czy może pomóc. Jeżeli nie może pomóc, to powie, że nie może. <laughs> I tyle w temacie, cześć. Więc generalnie, żeby nie przedłużać niepotrzebnie, dziękuję Wam za obejrzenie odcinka. Oczywiście zapraszam na dalszą część o tamtych pozostałych maszynach. Zapraszam też do odwiedzania mojego Facebooka, Instagrama, tam też coś się dzieje i zapraszam do obejrzenia reszty filmów na tym kanale, bo można znaleźć naprawdę ciekawe kąski. Do zobaczenia i dziękuję.